Jestem w gabinecie i pani będzie mi robiła taką maseczkę twarzy i maseczkę włosów. Więc zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj są jakieś kosmetyki. No i właśnie zdecydowałam się na mycie głowy <clears throat> z masażem głowy i maseczkami do włosów i do twarzy, bo po prostu jakby czuję, że włosy mi się za bardzo tłuszczą, wypadają, więc następna sesja za chwilę.
Bỏ lòng được rồi, bỏ tự lòng được rồi.
Wkłada maseczkę. A, okej. <laughs> Uwaga. O, cold. <laughs> Jak zwykle straszne maseczki.
It's okay.
It's okay. I have too small face. <laughs> Już zakończyła wysuszenie moich włosów i wszystkiego. Myślę, że jakość włosa sama w dotyku jest bardzo dobra. Maseczka dobrze też zadziałała. Teraz pani robi tutaj masaż stóp. I to jest taki zestaw właśnie. Po prostu zestaw mycia głowy, zestaw masażu głowy, zestaw masażu twarzy. Tutaj taki mocny masaż, bo to byłam bardzo tutaj przepełniowo ściągnięta. Nawet pani powiedziała, że bardzo tutaj ciężko było. No i jeszcze wzięłam stopy, bo zawsze to działa dobrze na całe ciało.
Jestem już zrobiona. Włoski bardzo delikatne. Chodziło mi właśnie o to, bo nie byłam u fryzjera, żeby je trochę ulepszyć. Jak widać odrosty. Ale jakoś bardzo mi się podobają te moje naturalne odrosty ciemniejsze, więc na razie je zostawiam. Jeszcze chciałam pokazać to łóżko tutaj. O. Tak to wygląda tutaj.